Po 3 sezonach odkrywania Europy na grzbietach Tigerów, tym razem postanowiliśmy sprawdzić, jak na krętych drogach hiszpańskiej Andaluzji poradzą sobie lśniące chromami klasyki. Dosiedliśmy więc Bonneville'a oraz Scramblera i ruszyliśmy śladem rytmów flamenco, przecinając malowniczy wąwóz w rondzie, pokonując serpentyny w kierunku Sahary oraz gubiąc się w plątaninie mniejszych dróg, nad którymi góruje Sierra Nevada. Droga wycieczko, zapnijcie pasy i trzymajcie się mocno. Niezwykła Andaluzja Prokopa. Ruszamy! Nasza kilkudniowa wycieczka po Andaluzji, która miała być chilloutową przejażdżką, finalnie okazała się dość obfita w atrakcje. W obrębie zaledwie kilkudziesięciu kilometrów można tutaj znaleźć bardzo różnorodne doświadczenia i żal byłoby nie zaliczyć najważniejszych z nich. Jednym z takich absolutnych andaluzyjskich must have jest wąwóz Caminito del Rey, na którego zwiedzanie warto wcześniej kupić bilety, bo zainteresowanie jest spore. Warto też przygotować się na to, że część trasy trzeba będzie pokonać trochę jak bohaterowie słynnego kanału Andrzeja Wajdy.
Jeśli akurat nie macie 3 metrów wzrostu, to powinniście się zmieścić w tym tunelu. Łatwiej by było jednak tutaj dojechać na motocyklu, ale no jesteśmy mimo wszystko w cywilizowanym kraju. Nie da się tak zaparkować pod samą kasą, a szkoda, bo i tak czeka nas za chwilę chodzenie po krętej, górskiej, królewskiej ścieżce. Caminito del Rey. Wow! Fajna ta jaskinia, to po to tu przyszliśmy, tak? Jesteśmy tutaj z naszym programem interwencyjnym. Frustracja polskich turystów sięga zenitu. Każdy chce wejść, a nikogo nie wpuszczają. Jedynie strażnik w niebieskiej koszulce wykorzystuje swoją władzę do tego, żeby nas, Polaków, na obczyźnie poniżyć swoim obcym językiem, którego żaden z nas to nie rozumie. Prawda? Tak? Dokładnie.
Zanim wejdziemy na szlak, czeka nas jeszcze krótka odprawa oraz instrukcje bezpieczeństwa.
Welcome to the Caminito del Rey, ladies and gentlemen. My name is Paul, and my mission in life is to give horrible, boring safety instructions, okay? So bear with me. You're going to do a 5-kilometer trek in the countryside. Rule number 1, please respect
Jak najłatwiej upokorzyć mężczyznę i odebrać mu resztki godności? Jak pozbawić go testosteronu? Kazać mu nosić taki czopek.
Już wiadomo, po co jest kask. O, pretty. Co to jest w ogóle za miejsce? To już wyjaśniam i tłumaczę. Caminito del Rey, czyli królewska droga, która służyła do tego, aby robotnicy na początku XX wieku budujący tamę wodną w okolicy mieli się jak przemieszczać do roboty. Więc normalnie to była ścieżka, którą każdy codziennie szedł do pracy. A dlaczego królewska? No bo król Alfons XIII, o ile dobrze pamiętam, przeszedł się tą królewską drogą swego czasu, żeby zobaczyć, czy jest pięknie, godnie i bezpiecznie. Bezpiecznie do końca nie było, bo paru śmiałków, którzy tędy przechadzali się dla kurażu, wcześniej wypijając co nieco, no niestety skończyło tam na dole. Od tamtej pory dlatego mamy tutaj specjalne barierki, które powodują, że nawet jak komuś przyjdzie jakaś głupota do głowy, to nie będzie mu tak łatwo znaleźć się po drugiej stronie. O, tu jest fajnie w ogóle, bo tutaj widać pod spodem, co się dzieje. Kiedyś ta droga nazywana była najniebezpieczniejszą ścieżką w Hiszpanii. Te 2,5 kilometra marszu wiodło przez taką oto betonową, skalną półkę, którą widzicie pode mną. Dopiero później nabudowano na tym taras, drewniany taras, który był odrobinę szerszy, no i przede wszystkim ograniczony przez barierki, więc nikt przez przypadek sobie tutaj już raczej krzywdy nie zrobi, a kiedyś bywało z tym różnie. Kiedyś młodzi chłopcy, którzy chcieli być mężczyznami, wycinali swoje inicjały kozikiem w korze. Prawdziwi mężczyźni robią to w ten sposób. Dłutem, które zawsze noszą przy sobie. No, 14. To jeszcze tak z 2 godzinki sobie pospacerujemy tutaj, 3 może. I można będzie znikać. Najbardziej ekstremalny spacer, jaki przeżyłem w życiu. Zawsze chodziłem tylko do Żabki i z powrotem. A teraz proszę. Na starość to mnie spotkało.
O Boże. No powiem wam tak, bardzo fajna wycieczka. Trochę męcząca, ale warto się przejść te 72 km w ciasnych butach i motocyklowych spodniach. Nie to, żebym marudził, ale tylko ostrzegam. Lepiej założyć shorty.
Naszym kolejnym celem jest Granada, gdzie spędzimy zaledwie jeden dzień, ale przynajmniej liźniemy odrobinę klimatu tego niezwykłego miasta. Granada była ostatnim bastionem muzułmańskiego panowania w Hiszpanii, zanim królewska para Izabela i Ferdynand zjednoczyli Hiszpanię pod chrześcijańskim berłem w XV wieku. Z Granadą związany był jeden z najwybitniejszych i najbardziej wszechstronnych hiszpańskich artystów, Federico García Lorca, zamordowany przez siepaczy generała Franco.
Then I just see you around. You change the mood when you're walking with a smile, yes you do. I haven't been happy for a while. To be honest, I've been a mess, moving all my feelings around like chess, but you.
Okolice Granady to jedno z nielicznych miejsc w Europie, gdzie możesz jeździć na nartach rano w górach Sierra Nevada, a po południu kąpać się w Morzu Śródziemnym. Granada to także cygańska dzielnica Sacromonte, gdzie ludzie wciąż mieszkają w jaskiniach. Niektóre z nich są całkowicie nowoczesne w środku, mają Wi-Fi i klimatyzację, ale nadal zachowują oryginalną estetykę. Niestety, raczej nie zdążymy tego wszystkiego tym razem zobaczyć, ale na pewno odwiedzimy wspaniały pałac w Alhambrze, arcydzieło architektury muzułmańskiej. Zanim to jednak nastąpi, zakosztujemy prozy życia w postaci krótkiej regeneracji na stacji benzynowej.
Dopiero teraz sobie przypomnieliśmy, że przecież dzisiaj środa. A jak wiemy, środa to taka mała sobota. <laughs>
Pogoda powoli zaczyna się zmieniać. To znak, że zbliżamy się do masywu Sierra Nevada, bo temperatura gwałtownie spada, a na horyzoncie majaczą burzowe chmury. Brudny asfalt, zroszony pierwszym deszczem, szybko zmienia się w ślizgawkę, więc nawet mimo zwiększonej ostrożności łatwo o niechcianą niespodziankę przy dodawaniu gazu.
Wyglądało to dość przerażająco.
Widzieliście moje bohaterskie wyratowanie z poślizgu?
Widziałem, nagrało się.
Nagrało się? No. No nie powiem, no. Trochę było przerażające, ale z drugiej strony w takich sytuacjach też trzeba zachować zimną krew. A teraz jednak założę kombinezon przeciwdeszczowy, bo wcale nie uśmiecha mi się powtórka ze Szkocji. To jest drugi najbardziej upokarzający moment bycia motocyklistą. Pierwszy, jak mówiłem, to chodzenie na piesze wycieczki w robotniczym kasku zamiast takiego normalnego. Ale to jest druga najgorsza rzecz. No ale dzięki temu dojedziemy. No i teraz problem z odmianą tego przymiotnika. Jacy? Sushi? Sushi to jest takie jedzenie przecież. To jacy dojedziemy? Mniej mokrzy. O. Główka pracuje. Przez chwilę myśli wpadły w poślizg, ale przecież wiecie, że potrafię wyratować. Ja osobiście bardzo lubię jeździć w takich warunkach. Nie wiem, to jest rzecz, w której się można rozsmakować. Chyba po ostatniej wyprawie na Wyspy Brytyjskie tak mi się zrobiło, że jak nie pada, to jakoś tak fajnie, fajnie, ale jak jest deszcz, to ha! Włączam tryb rain i daję miodu.
You're on a hair trigger, baby.
Deszcz nieustępliwie dawał nam się we znaki aż do końca tego odcinka podróży, ale na szczęście prognozy na jutro wyglądają optymistycznie.
Think it could be trouble.
Oby tylko cały nasz dobytek zdążył do tego czasu wyschnąć.
Late nights on the highway, never Take you far. It doesn't matter where you end up, 'cause your problems are meet you wherever you are.
Jechaliśmy do Granady, która okazuje się dość niegościnna, jeśli chodzi o pogodę, ale już samo miasteczko nas intryguje. Chętnie się przejdziemy na jakiś spacerek. Zobaczymy, co czy jak. Może niekoniecznie w tej chwili. Na razie rozpakowanko, motorki wędrują do garażu, a my idziemy się suszyć.
The car around right now will never come back.
Fajnie, że dzisiaj już jest ciepło i nie pada. Wczoraj po tej jeździe przez parę dziesiąt minut w siąpiącym deszczu to miła odmiana. Idziemy na Stare Miasto, ale nie wiemy, gdzie jest to Stare Miasto, więc po prostu idziemy za najstarszym człowiekiem, jakiego spotkamy. Na przykład za nim. Na pewno zna drogę. Zobaczycie, że nas doprowadzi do Alhambry. Masa turystów pędzi w kierunku Alhambry, w kierunku Starówki w Granadzie. No a lokalni mieszkańcy mają na ten temat swoje zdanie. Turyści zabijają tę dzielnicę. W całej Hiszpanii, nie tylko w Granadzie, ale i w Katalonii, i na Teneryfie, i w wielu innych miejscach coraz częściej słychać o tym, że turyści zadeptują lokalną kulturę. Dlatego właśnie po Granadzie będziemy poruszać się na paluszkach i z szacunkiem. Tam. Ciekawe, czy tak jak w Londynie czerwone światło jest tutaj opcjonalne. Nie, chyba jednak nie.
Zapraszają nas na występ flamenco i pewnie byśmy poszli, gdyby nie to, że pędzimy do naszych kolejnych destynacji. Poszlibyśmy dlatego, że to flamenco tutejsze z okolic Granady znacząco różni się od tego, które obserwowaliśmy wcześniej w Andaluzji. To jest bardziej osadzone w romskiej, w cygańskiej tradycji. No i do tej pory na rzecz ukłonu wobec tamtej tradycji tego typu koncerty gra się w jaskiniach, które znajdują się nieopodal. Tak jak to kiedyś bywało, przy świecach. To nie jest zwykła katedra. To symbol, symbol triumfu, symbol dominacji, symbol zwycięstwa chrześcijan nad muzułmanami. No bo przecież Półwysep Iberyjski przez 800 lat był pod panowaniem mauretańskich kalifów, którzy zresztą w Granadzie mieli swoją okazałą siedzibę w postaci pałacu Alhambra. No i w ramach rekonkwisty, tak krok po kroku, wojska chrześcijańskie próbowały odbić te tereny z rąk muzułmanów. Udało im się to ostatecznie dopiero w 1492 roku, kiedy Granada padła, kiedy chrześcijanie rozpoczęli nową erę swojego panowania i jako symbol tej nowej ery wybudowali na gruzach zburzonego wielkiego muzułmańskiego meczetu tę oto chrześcijańską katedrę, którą dzisiaj sobie oglądamy i napawamy się przy okazji pyszną lokalną kawunią.
لا لا، عارض علينا. هادشي اللي كاين.
A w uliczkach niedaleko katedry kwitnie handelek.
ها سي سي.
Hello, senor, hello, good, good.
How are you? Good.
<laughs> Tak, handelek kwitnie. Tu kiedyś też kwitł handelek, bo to słynny królewski bazar. No dzisiaj z tamtych czasów, pradawnych czasów kalifów muzułmańskich pozostały już tylko cienie dawnej świetności. Dzisiaj handluje się to głównie chińszczyzną, która udaje prawdziwe antyki. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się nosi, co się ma. Pani byłoby dobrze w tej. Proszę sobie zobaczyć. Niedrogo sprzedam. W imieniu tego pana. <laughs> Tak.
¿Usted quiere probar turrón?
Hola.
Do you want to taste?
Sí.
No. This is nougat. ¿Entiendes español?
Very good. And the other one?
Orange.
This one is better.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Człowiek sobie tutaj by życie ułożył. Za darmo zjadł, z miłą panią zagadał, zabytków by sobie pooglądał. Granada ma swoje zalety.
Thank you. <laughs>
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh.